Witajcie moi drodzy bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ostatni odcinek wam się podobał. E, jedna baza zrajdowana, druga, e, druga prawie że zrajdowana, jesteśmy pod nią. Oczywiście ja nagrywam e, ciągiem, więc e, nie zdziwcie się, że siedzę w tej samej koszulce. E, tak samo śmierdzę, tak samo e, pióro i Haxon, więc no, jedziemy dalej z tematem, nie?
Tak.
Jesteśmy na zimie, więc, więc tego smrodu aż tak nie czuć, bo e, zimno konserwuje.
Oczywiście.
Ale szczerze wam powiem,
O kurde, podesz po, podeszłeś do mnie, tak trochę zaśmierdziało.
No już trochę czuć śledzia.
<laughs> ale, ale słuchajcie, szczerze wam powiem, dzisiaj byłem w sklepie, podszedł do mnie gość, kojarzę go tutaj z osiedla, tak jebało od niego, ale tak śmierdziało. Wiecie co, ja rozumiem, że ktoś jest biedny, nie ma pieniędzy, e, nie wiem, nie ma na, tam produkty, tak, jakieś, no ale kurczę, no przecież jest tyle miejsc, gdzie można się umyć za darmo, że to, to naprawdę, to ja nie rozumiem takich rzeczy.
Fontanna publiczna.
Patologię.
No akurat w zimę to może nie, nie, ale przecież... <laughs> Ale przecież jest naprawdę bardzo dużo miejsc. Ja, ja oczywiście nie mam absolutnie nic do tych ludzi, bo pewnie ich skrzywdziło życie i tak dalej. No ale trochę o siebie zadbać by też mogli, tak? Bo naprawdę nic nie kosztuje. Dobra, e, to nie jest poradnik jak przeżyć.
Poradnik, jak przeżyć, jak przetrwać.
Tak.
Tak.
Tylko to jest poradnik jak rajdować bazę.
I zdobywać surowce.
Chłopaki, ja osobistycznie, osobiście bym zrobił tak. Albo, czekajcie, albo, czekaj, bo coś mi się stało.
Jak?
Są dwie opcje.
No.
Albo walniemy gdzieś tutaj. Poczekaj, niech sobie wezmę.
Nie ma sensu, totem musi być na środku.
Nie, mi się wydaje tak. Tutaj, tutaj gdzieś w tym miejscu.
Na samym środku.
Tutaj gdzieś. Tutaj pewnie nawet ścian nie ma, nie?
Czekaj, splantujmy tak na połączeniu czterech ścianek. Żeby cztery wywaliło.
No. <clears throat> Dobra, masz C cztery jedno, nie?
Yy, tak mam.
No to proszę bardzo, pokaż swoją moc. Potrafisz to zrobić?
No jasne.
No to dajesz.
Ja nie dam rady.
Ale pamiętaj, że cały odcinek leży na twoich barkach, nie?
O kurde.
I jakieś siedem tysięcy osób, które będą to oglądać i powiedzą: ty, pióro! Coś odjebał! <laughs>
Co za nob.
<laughs>
<laughs>
No dawaj to.
Dobra, zobaczymy, jak to będzie.
Patrzcie dookoła, czy nikt nie idzie.
O tej godzinie to raczej wszyscy idą, ale w kimę, wiesz?
No w sumie też racja.
Pika, dobrze. A nie widać tego po blasku, nie? Takiego. O, jest teraz, dobra. Po blasku, blasku.
Wiesz co? Ja chyba zmienię położenie.
No.
O Boże.
Dlaczego?
Gdzie?
Czekaj, ja muszę sobie wziąć młotek, bo ja widzę, że on nie ogarnia chyba jednak.
Tutaj.
Zrobię sobie ścianę.
No, plantuj to.
Eee... Ale To tak wygląda, jakby tutaj było... Czekaj, tu była jedna ściana. Tu jest druga.
Zaraz obaj będziecie mieli ścianę. <laughs> Ale płaczu.
Źle to robisz, pióro.
Nie, nie, dobrze, dobrze, uciekaj.
Spra- Dobra, spierdzielę.
Wow. Totem, totem.
No i co?
Patrzcie, kurwa.
No przecież mówiłem to.
Dobra, niszczcie.
Dobra, niszczymy, niszczymy. Nas to nie obchodzi, kto tu mieszka.
Ja oczywiście nie, pokaz- nie pokazuję, kto tu mieszka. Nie chcę mieć problemów potem i nieścisło...
O, sorry.
Mogę też mu przypierdzielić?
Patrz, co jest w workbenchu.
Co?
O kurwa.
Ja.
Serio? <laughs>
Detonator. Patrz, koleś bombę robił.
O kurde.
No to zro... to se zrobił, dziękuję.
Ej, ja to miałem brać.
<laughs> Trzeba było brać, a nie się podniecać. Serio, patrzcie, małe bazy czasami.
Skrzynki puste.
Patrzcie, tu są maszyny.
No to, to patrz tu, to patrz tu, chodź do mnie. Czekaj, nie ten guzik.
O kurde.
Koła.
Ej, ja też chcę zobaczyć.
Jezu, czego tu nie ma?
Czekajcie.
Ale koła to może niepotrzebne.
Raj na ziemi.
Takie bazy, nie? Rajdować pióro.
Metale, bierzcie wszystko.
Jak wyglądam?
Biorę to. No, jak zawsze.
Piękny jestem? Ale założyłem maskę.
No przecież widzę.
Kradzioną.
<laughs> Ale mi laguje coś, czekajcie. What the fuck.
Ja już nie mam miejsca.
Ja też. Ej, przecież mamy auto, do auta, do
Kurde.
Do
aut trzeba
Do auta,
aut.
wsadzić.
do auta. Gdzie jest tutaj wyjście w ogóle z tej hawiry?
Nie wiem, ale ja tutaj zrobię dziurę.
Chyba... Chyba tutaj.
Właśnie, zróbcie dziurę w ścianie.
Już tu.
O, już dobra, już mamy.
<laughs>
Gdzie moje auto jest?
Weźmy, weźmy to schowajmy. W tych autach też za wiele nie można wsadzać, nie? Widzę. Ja pierdzielę, taka mała baza. Ale wiecie, jak oni to robią? Oni budują sobie bazy. A już tu nie ma miejsca. Oni sobie budują bazy jakieś tam mega ogromne, żeby zwabić ludzi, a potem robią takie klitki, gdzie trzymają wszystko tak naprawdę, nie?
Dokładnie.
Pompa. Skóra, tego nie biorę, nie potrzebuję tego.
Panowie, głodny jestem.
E, poczekaj, mam obrągi? Mam, mam obrągi, no.
Macie okrągi?
Gdzie jesteś?
Ja też mam.
Dajcie mi ze dwa.
Ja niszczę wiertła.
Maszynę biorę. No to chodź, już ci dam.
Jestem tu.
Tu już nic nie mam. A, tu jesteś, dobra, masz. No dobra, dam ci wszystko, co mam.
Okej, dzięki.
Jaki debil zostawia detonator w tym e, workbenchu?
W stole, kurwa.
Przecież to jest jasne, że takie rzeczy się bierze e, do E Q.
Do tego, E Q i się wychodzi z tym.
No dokładnie, no.
Dobra, to co, niszczymy to. Nie ma co. Ja już wszystko za... Ej, tu jest jeszcze metalowa skrzynka. A, pusta już, dobra. <laughs> Było coś w niej?
Niszczymy to.
Ej, było coś w tej skrzynce?
Coś tam było, coś zabierałem. Chyba niebieskie były.
Pióro, jak cię dobrze teraz słychać, naprawdę.
No, nowy mikrofon, nowe życie.
No widzisz.
No, jesteś, <laughs> jesteś nowym człowiekiem. Jesteś kimś innym.
Odżyłem na nowo.
<laughs> Ej, ja mam takie lagi momentami, nie? Że mi F P S-y spadają do zero przecinek dwa.
No ja nie wiem.
Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, czy nie. Ale to jest piec? Wezmę, dobra. Piec się przyda zawsze. Moi drodzy, oczywiście, jeżeli chcecie takich więcej odcinków, to tylko i wyłącznie u mnie. No bo Pióro nie ma kanału, Haxon też nie ma.
Nie mam.
Nie ma.
Nie mamy, nie mamy.
Chociaż Pióro kiedyś nagrywał, gdzieś tam pokazał jakiś kanał.
Ale to aż wstyd wchodzić.
No nie, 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 nie wchodźcie nawet w to.
Nie polecam.
Nie, to <clears throat> zacznijmy od tego, że tego nie idzie znaleźć, tak?
Nie polecamy.
<laughs> Nie polecamy, ale może kiedyś w przyszłości.
Żałosny youtuber.
Żałosne. I to straszne.
Tak, tak.
<laughs>
Nie, to wiesz, ka- każda zmora znajdzie swojego amatora, jak to się mówi.
No jak to tak, tak.
Więc Pióro i ty może kogoś znajdziesz. Ej, piec im zostawmy.
Ten pies tak na stos?
No, zostawmy.
Tak na pamiątkę?
Na pamiątkę niech sobie się ogrzeją chłopaki.
No w sumie
<laughs>
Okej.
To też do niszczenia, wszystko do niszczenia. Moi drodzy, no kolejny rajd udany oczywiście, tak? Ja, odcinki wszystkie są przygotowane w ten sposób, żebyście mieli to co najlepsze, czyli rajdowanie i patrzenie co jest w skrzynkach innych ludzi. Więc e, jeżeli chcecie dalej takich rzeczy...
tu było dość sporo.
Co?
Tu było dość sporo.
No to dobrze, że nam się to pomieściło wszystko. Ej, nie mogę tego zbić.
Ja też nie mogę.
Nie mogę tam zaskoczyć. O.
Autem, autem można podjechać. A dobra.
Amatorzy.
Amatorzy.
Okej. To co, a te, a te rzeczy? Co tu jest?
A co tam leży?
Które?
Czekaj, zobaczę.
No kurwa, sześćdziesiąt cztery niebieskiego?
Ej, no bierzemy.
No. Serio?
Panowie.
Sprawdźcie jeszcze raz dokładnie te skrzynki.
Tu nie ma nic. No proszę was, no.
Tryby do samochodu, wszystko.
No proszę was, no.
To po co mi te drewno? Tego drewna nie chcę. Ja wolę tryby.
Ja już nie mam miejsca. Naprawdę.
A w samochodzie Haxon twoim?
Też full.
Ej, no tu są maszyny. To trzeba to zabrać, no.
Łuki.
Nie, nauki to srać nauki, ale...
Ale te lepsze już.
Nie, no to trzeba zabrać to.
Tutaj są dwa koła, jak chcesz to bierz.
Ja nie mam miejsca.
No ja też nie mam.
Dobra, to ja się tepnę do domu. Okej?
Okej.
To ja się, ja się tepię do domu, zaraz wracam.
Okej.
Zaraz wracam, robię cięcie, żeby nie było... Po co macie... O Jezus Maria, po co macie patrzeć?
<laughs>
Okej, witajcie moi drodzy z powrotem. Cofnęliśmy się po piec. Jedziemy na kolejną bazę, no bo przecież to was najbardziej interesuje w tym wszystkim. Czyli rajdowanie, czyli piękne rzeczy, które dzieją się na moich odcinkach. Prawda, Pióro?
To się zgadza.
Pióro powiedział, że jest zmęczony i poszedł spać. Eee, a Haxon powiedział, że musi spać, bo mama weszła mu do pokoju. Cudzysłów. <laughs> Powiesz coś, Haxon?
Yy, no mów, mów, słucham.
Aha, czyli nie słyszał. Dobra. <laughs> Okej, mamy bazę. Kolejny biom, oczywiście zimowy cały czas. Czekajcie, ja sobie wezmę młot. No. Albo mogę tu postawić, albo nie. No to raczej, no.
Tutaj można śmiało.
Ej, ale patrzyliście coś w ścianach?
Tu są, tu są dwa mury.
Tutaj mury są.
Myślisz?
Tak, widziałem, jak jechaliśmy.
Dobra, no to... Czekajcie, tylko sobie zmienię wygląd.
Tu są na bank dwa mury.
Znaczy... A ty kiedy tu, Haxon, byłeś?
Dzisiaj.
Po co?
A zobaczyć sobie. No bo duża baza, mówię.
Okej, nie...
Garaż jest.
Bez pitolenia, moi drodzy. Jest garaż? Gdzie jest garaż? A, jest tam są.
Jest z przodu.
Okej, ja już widzę, nie? Jest, są dwa mury. Znaczy, jest jeden mur. Patrzcie, co on robi. Ja sobie tu zrobię platformę, bo ja się wypierdzielę oczywiście z tego. Haxon, tepa, jak chcesz.
Okej.
Ciekawe, czy da się przeskoczyć?
A ja nawet skakać nie muszę.
<laughs> Ja też nie.
Zbiegłem sobie.
Dobra, przyjmij.
Okej, już. Jest? Czy nie ma?
Tak, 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 piętnaście sekund.
Ale żeśmy konstrukcję zrobili.
Dobra, kto idzie na dół obczajać ściany?
E, no ktoś, ktoś by musiał... Zejść. Dobra, ja zejdę w takim razie.
Dobra.
Jest garaż.
Haxon, nie idź, nie idź.
Jest garaż.
Cofnij się, bo nie masz tepa.
Nie, o fuck.
O kurde, prawie bym spadł.
Fuck.
Co jest?
A nie, bo myślałem, że on do mnie tepnie. Dobra, dobra, dobra. Sorry.
No, ale na krawędzi się zatrzymał.
Okej, patrzę, co tu się dzieje się. Tu jest garaż, ale na razie nic nie widzę.
Tu jest koniec pierwszej działki. W tym miejscu.
Aha, widzę.
To totem musi gdzieś być tutaj, między tymi dwoma działkami.
Czekajcie, ja obczałem. Wiecie co, myślę, że garaż ma...
Nie ma, nie ma innej opcji.
Co myślisz, że dwa totemy obok siebie?
Garaż, myślę...
No zobacz sobie, jak stoi działka. Obok siebie jest tutaj.
Tu nic nie widzę.
No bo tutaj gdzie potem masz ścianę, tak?
Dobra, wi widzę grill, widzę grill, będą kiełbaski. E, maszyny. Ale nie pracują.
Zobacz, zobacz sobie tu pióro. Działkę masz tutaj, nie? I ona sięga aż tam.
No widzę, widzę.
Bo gdzieś tutaj musiał być totem. Bo nie ma innej opcji.
Ale co myślisz, że dwa totemy obok siebie? Czy jak?
No chyba tak.
Ej, tu jest dużo maszyn.
Możliwe.
W cholerę maszyn tu jest.
Bo druga działka też wychodzi poza mur.
E, tu jest jakiś dziwny...
Zobacz.
O, jest tu lodówka. Jest lodówka. Jest e, workbench, jeden, drugi.
Gdzie ty, gdzie ty to widzisz?
No tutaj po tej stronie, nie wiem po której jestem, ale...
No czekaj, nie chcę, bo spadnę.
Ra... O, skrzynka. Jedna skrzynka. Druga skrzynka, ale drugie pomieszczenie.
Ja bym gdzieś tutaj na dachu położył.
No ja bym też ja bym tutaj walił na równości. One są obok siebie na bank.
Czekajcie.
Tak na cztery te.
Mhm.
Na cztery pola.
Bo zobacz sobie, zobacz sobie tą działkę.
Ej, ja przy sobie mam tylko dwa C cztery, pamiętajcie o tym.
Ja bym gdzieś tutaj położył. Tak.
Nie, to nie ma innej opcji. One albo jest tutaj z przodu, albo są gdzieś po środku, albo tu na końcu, nie?
Czekajcie, ostatnia ściana mi została.
Nie ma innej możliwości.
Tutaj gdzieś.
Możliwe. Albo na początku, środek i koniec. Innej opcji nie ma.
Tutaj nic nie ma.
Dobra, Krzysiek, tepaj do nas, od góry wchodzimy.
Słuchajcie, ale tutaj są skrzynki, może jesteście pewni?
Tak, tak, od góry na bank.
Bo tu są skrzynki, słuchajcie.
Nie wiem, trzeba totemu szukać. Do skrzynek jeszcze dojdziemy.
Ale nie wiesz w środku, ile jest ścian i przejścia, a działkę widzisz z góry, nie?
Hm.
Ten totem musi gdzieś tutaj być, a jak tam będą trzy ściany?
Dobra, tepię do... Tepię do ciebie, Haxon.
Okej.
T P R.
T P R, no.
Ej, ja naprawdę nigdy się tego chyba nie nauczę.
<laughs> No i T P. Poszło?
E, tak.
Okej.
Tutaj w tym miejscu, gdzie wy jesteście? Zobaczcie, patrzcie, zobaczcie na mnie.
Tutaj na górze. No.
Tu, tu jest e, ten, e, lodówka i skrzynki są.
No i tutaj będzie gdzieś totem, nie? Bo tutaj jest początek działki drugiej, a tam masz tą...
Ej, słuchajcie. Tutaj jest jakaś ściana, bo widzę po młotku.
Gdzie?
Tu gdzie stoję.
Oj, coś wywaliłem, <laughs> czekaj.
Czekaj, czekaj. Coś ci wyleciało.
Młotek. Tutaj jest ściana na pewno.
I tu jest działka.
Czyli ja bym postawił tutaj, gdzie teraz kucam.
No to stawiaj.
Centralnie tutaj.
Czekaj.
Ile, a ile jest bomb?
Mamy dwie.
Dwie.
Dwie są.
Tutaj na czterech tych, żeby cztery pola wywaliło.
Myślisz?
Tu na samym środku, tutaj.
A zobacz tutaj, czy ściana idzie do końca, czy tam, tam się kończy. Bo ona może się tam kończyć, mogą być drzwi.
Czekaj, tu jest ściana. Tu idzie, idzie, idzie. Nie no, do samego końca.
Jak ty to kurde sprawdzasz?
No weź sobie ścianę postaw, to będziesz widział, Haxon.
A, no tak, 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 po tych kostkach.
Tak byś ściankę, no, no.
Dobra, tutaj.
I ci się kostki wtedy pojawiają właśnie.
Faktycznie to.
A ja robię to na tym, na niszczeniu. Lepiej.
Na niszczeniu?
No dobra, to dobra, stawiaj.
To czekaj, sprawdzę.
Jakbyś coś niszczył.
No. E, to mniej wychodzi. Zobacz sobie, ściankę sobie postaw. Nawet małą.
Nie, bo to zasłania.
Co ci zasłania?
No zasłania. Nie, dobra.
Chy- chyba ten, chyba ten nowy mikrofon ci zasłania.
Chodź tutaj.
<laughs>
Tak, tak.
<laughs>
Nie, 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 czekajcie, żeby to w dobre miejsce położyć.
Nie no, moim zdaniem tutaj, gdzie kucam.
Serio?
Mi się... No ja myślę, ja, ja bym to położył po środku, nie?
Dwa pola rozwali jeszcze ścianę.
Coś tak czuję, kurwa.
Nie no, tutaj.
No dobra, to plantuj. No zobaczymy.
Przede mną. To znaczy tu po środku.
Jesteś pewny? Pójdzie, ale pójdzie, pójdzie, pójdzie to na ciebie, pamiętaj.
Tak, na tysiąc procent. No to trudno.
No to będzie zbierał tłuszcz.
Tu?
Znowu dwie postawiłeś.
Dwie postawiłeś tam.
Serio? Fuck.
Tak, dobra, to ściągniemy.
A czemu to się tak dzieje?
No bo jak są złączone, to tak się dzieje.
Zbugowane.
No dobra.
Jak są zestakowane.
A, no tak.
Dobra. Odsuwamy się.
I to w ogóle jest jakiś dupie na zimie całej.
No.
Tutaj jest promieniowanie przecież.
Nie, mi nie promieniuje.
Nie, tam dalej jest promieniowanie.
Nie, ja też nie mam.
No, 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 no.
Koniec mapy.
O, ale fajnie rypło. I co jest totem?
O, mówiłem.
No i co? I dupa jest, skrzynki są, ale...
Ale dobra, mamy wszystkie skrzynki, spokojnie.
Czekajcie, czekajcie.
Jeszcze jedna C cztery. Dobra, ja rozbroję.
Ściągasz? Dobra.
Wchodzimy?
No tak, no trzeba, nie? O, panie C cztery! <laughs>
O, widzisz, jesteśmy w domu.
No co ty gadasz? No co ty gadasz?
No serio, no. Już nie ma, już jest u mnie.
Gdzie masz?
Już jest u mnie. <laughs>
O kur...
Haxon, nie masz tepa?
No nie mam.
To czekaj, ja ci rzucę C cztery i sobie wejdziesz po ścianie.
Eee, oh my god.
Panowie, tu jest totem, tu jest totem.
Dobra, ale tam jest tylko na to, na to małe pole.
Czekaj, czekaj.
My chcemy to drugie.
A, ja już, ja już mam pełno, nie? Ja już mam pełno i... Czekajcie, a tu?
Tutaj mam totem. Mam totem na tą większą działkę.
Ile amo? Trzy staki amo.
Ja pierdo... C cztery, ten, fuj! Deto. A to już nie ma, nie ma gdzie mie- tego mieścić.
Widzę. O, dobra, ja biorę.
O, fuck.
Ammo do pompy.
Moi drodzy, na tym zakończymy ten odcinek. Oczywiście zapraszam na kolejny, gdzie będziecie mogli zobaczyć, co się będzie działo dalej z tą bazą. I zapraszam na kolejne rajdy na moim kanale. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. A! Dzięki Pióro, dzięki Haxon.
Dzięki, cześć, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Siemka.
Cześć.